Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Co ja taki na tej kamerze blady? Coś mi się jakiś balans, coś znowuż porypał. Dzień dobry, witam e, e, wszystkich, znowuż wszystkich, wszystkich, tak.
No i tak wstawiasz potem obrazki, więc to możesz...
<laughs> Ale stawiam raz hurtem, <laughs> a nie każdy z osobna.
Także możesz śmiało wymienić, że misie kolorowe, serdelki, plastusie, gumisie, yy, tu, teletubisie. Czekaj, jeszcze coś jeszcze wymyślę. Yy, smerfetki, smerfy i smerfiątka. <laughs> O, ale teraz to masz roboty. <laughs>
Na szczęście Smurfy mam, mam grafiki pościągane dobrze.
Miś Kolargol i jeszcze misiuszatek. O, też może, może jest u ciebie.
Uszatka chyba mam, nie wiem czy, czy tego MacGyvera mam, ale to się znajdzie, tak.
<laughs>
<laughs>
Miś Kolargol to w ogóle był cham, nie? No wiesz o tym, nie?
Mhm.
Wypił dzisiaj wszystko sam, teraz sobie smacznie śpi i o gołych dupach, nie? <laughs> Przyśpiewki podstawówkowe, dzień dobry.
Tak, to tak samo było, jak się jak rozpoznać nie, ten rodzaje niedźwiedzi, nie? Nie pamiętam tam dokładnie było, w każdym razie tam, że tam na końcu to było tak, że jak... Bo to trzeba było tak, że, że kopnąć, kopnąć misia w dupę i, i zobaczyć jak reaguje, nie? Jak tam wiesz, gdzieś biegnie z domu po śniegu, to miś polarny, jak tam wchodzi na drzewo, to jakieś tam grizzly i tak dalej, nie?
<laughs> Tak, kamień pogody, nie? Jak kamień jest mokry, to znaczy, że pada.
No, a jak... <clears throat> Tak.
No.
A, a, a jak kopniesz yy, misia i on zacznie płakać jak ostatnia pizza, znaczy to jest miś kolargol. <laughs>
<laughs> To dobre. A myślisz, że jeszcze twoi widzowie wiedzą, kim jest Miś Kolargol?
Tak. Hmm.
To jest dopiero, wiecie, to już nawet jest bajka, która mm, teoretycznie nawet moje dzieciństwo minęła.
Niektó- niektórzy mogą wiedzieć. Niektórzy mogą wiedzieć.
Myślę, że ty też już raczej, przynajmniej w późniejszym takim wieku nastoletnim, już też Miś Kolargol już był zeszłą bajką, nie?
No w pewnym sensie tak. W pewnym sensie tak.
Bo no, myśmy wiedzieli, pojawiała się ta bajka, ale, ale już były ten, te, te, ten nowszy gatunek, nie?
Ja.
Tam jakieś właśnie...
Tak, ja, no ja na pewno kojarzę, że to był no, naprawdę MacGyver wśród niedźwiedzi, nie? No.
<laughs> Tak, to...
On miał taką magiczną walizeczkę, wciskał guziczek i co chciał, to z tego wychodziło. Trzeba było mu chichoptra, to robił chichoptra. Trzeba było mu, nie wiem, willę z basenem, to miał willę z basenem, nie? No, no.
Znaczy, bo myśmy już chyba bardziej, nie wiem, Zaczarowany Ołówek i Reksio? Krecik? Coś, coś te klimaty, bo Miś Kolargol to, to, to mam wrażenie, że to nasi rodzice jeszcze bardziej, nie? To, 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 te klimaty.
Tak? To nie było coś nowszego? Mi się wydaje, że było coś nowszego niż te. Albo na równi.
Znaczy, no Disney na pewno już się pojawiał, to, to, to nie ma o czym rozmawiać, no bo co niedzielę wieczorynka, pamiętam, była disneyowska.
Mhm.
Jakieś brygady R R i tak dalej, i tak dalej, to... Ale, ale tak, no to Miś Kolargol to, to były już te czasy takie naszych rodziców raczej.
Tak, to się... Kurde, na, pe na pewno?
W którym to roku powstało? Weź tam, że wygooglaj. I, po, I porównaj to na przykład, nie wiem, z jakimś tam misiem uszatkiem.
Już, wy, wy, wy. A Misiu Uszatek to też, Misiu Uszatek.
Albo, albo z Reksiem, albo z Reksiem, albo z Reksiem, no, no.
Nie, no Reksio to myślę, że później, natomiast już, bo całkiem niezły czas robię, więc sobie go dojadę, a zaraz y, sprawdzę.
Mhm, mhm.
Bo, dobra, to jest, ja też jestem ciekaw, bo dobra.
Ciekaw właściwie jestem. No, no mi się wydaje, że to było takie już troszeczkę z tych nowszych rzeczy.
Miś Kolargol. Miś Kolargol, lata pięćdziesiąte
Nigdy nie... Mhm.
dwudziestego wieku. Także nawet nie ma dokładnej daty, to jest po prostu lata pięćdziesiąte.
Mm. No, no, no.
E, filmy pełnometrażowe to siedemdziesiąty szósty, siedemdziesiąty ósmy, siedemdziesiąty dziewiąty, no więc no tak nie do końca nasze.
Filmy pełnometrażowe?
Tak, były jakieś, no ale nigdy o nich nie słyszałem.
<laughs> Ja też.
Miś Uszatek, czyli mówię, no nie nasze czasy do końca, tak?
Mhm.
Miś Uszatek, e, emitowany od siedemdziesiątego piątego do osiemdziesiątego siódmego. No ty mogłeś się załapać, ja już nie. Także Miś Uszatek był starszy znacznie.
Mhm.
Reksio. Reksio to jest sześćdziesiąty siódmy do dziewięćdziesiątego. No i ja oglądałem Reksio, jak widać. Kogo tam jeszcze wymieniałem? No Bolek i Lolek na przykład to.
Mm. Bolek i Lolek, Bonifacy i tym podobne.
Bolek i Lolek to jest produkowany sześćdziesiąty trzeci, sześćdziesiąty czwarty. No też nasi rodzice. Natomiast no już ten Kolargol to faktycznie, wiesz, lata pięćdziesiąte to, to już takie no starsze, starsze, nie?
Mhm. A wiesz co, bo zaskakuje mnie to też z tego względu, że to już jakby nie było, było w kolorze, tak? Więc, a w kolor to tak nie tak, nie było aż tak dostępny wtedy, nie?
No kolor to są la, lata sześćdziesiąte chyba, nie?
No właśnie. Gdzieś te, gdzieś te okolice, nie?
No tak.
A to już mimo wszystko,
To pięćdziesiąte lata, kurde, to jeszcze nawet nasi, nie nasi rodzice. No nie wiem, z którego są twoje...
no, powiedzmy, że moje, tak? No, pięćdziesiąty drugi i czwarty, nie? Więc, więc tak.
No to moja mama sześćdziesiąty szósty, mój tata sześćdziesiąty czwarty.
No.
No to, to raczej to też, no już byli nastolatkami, jak to... No nie, no to, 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 to tak, to, to, to też nie, nie te czasy. Znaczy przypuszczalnie oglądali to, bo, bo, bo nic innego wtedy w telewizji.
No ile mieli telewizję?
Dokładnie. Znaczy z tego co wiem, to mieli.
<laughs> Aha, okej.
Natomiast tak. Prawdą jest, że yy, no to już, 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 już nie wasze czasy. W ogóle zaczęło się od przywitania, kurna, a my dyskusja półgodzinna na temat tego, jakie...
No to, to prawie jak u ciebie na odcinku dla Zborniczków, no. Tam też był, był.
A słuchajcie, ja mam tylko takie pytanie do was teraz, widzowie, którzy tutaj jesteście u, u Coolphone'a. Napiszcie, jaka jest bajka według wa- z waszego dzieciństwa, którą pamiętacie, że jest najstarsza, ale już ją oglądaliście. Że to już wy ją oglądaliście. Bo jestem też ciekaw, jak, jak jest to ta różnica pokoleniowa, nie?
Mhm. Znaczy inna sprawa też, że no, teraz też jest dostępność tych bajek, więc też to niektórzy mogli oglądać.
No, nie, w tym, nie pod tym kątem, że znacie Kolargola na przykład, tylko jako wieczorynkę.
Eee...
Najstarsza, którą kojarzycie, że była.
Mhm.
Taka, że w telewizji leciała.
Jaka wieczorynka, kurde. Popatrz, jak teraz będą miała dzieci przewalone za parę lat, jak ich zapytasz o wieczorynkę.
A nie masz wieczorynki?
Co? No podobno, że nie ma.
No co ty gadasz?
Czy już chyba od paru lat nie ma. Mi się coś tak kojarzy, że, że nie ma już chyba wieczorynki.
Bez sensu jest totalny.
No. No.
Ale no nie rozumiem. No tak, no ale z drugiej strony w dobie dostępu do internetu na
No.
komuś wieczorynka, nie? Hmm. To też jest ciekawy temat. Napiszcie proszę, czy, czy, czy jest wieczorynka jeszcze, czy nie, bo to też mnie bardzo interesuje w takim razie. No nie wiem, no to czekało się na tą cholerną dziewiętnastą, no.
Mhm.
No to, to był ważny punkt w ogóle. W...
Szczególnie, szczególnie jak się miało jedynkę, dwójkę i ewentualnie z naziemnej Polsat, tak?
No tak, no, no nie był...
To wtedy to już w ogóle, tak.
Jedynka, dwójka, Polsat, no oczywiście nie było nic więcej na początku.
No.
Kurde, no, no potem... Co potem się zaczyna? Potem zanim pojawił się T V N oczywiście, bo T V N był bardzo, bardzo późno.
Mhm. Znaczy wiadomo, no niektórzy mieli satelity, tak?
No to tak, to, to były jakieś tam e, Cartoon Networki i inne tam pierdy, to, ale to, to, to już faktycznie jak, jak się miało w dużych miastach, to w dużych miastach się miało yy, te.
Mhm. Na wioskach też się miało talerzyki.
Ko- ale yy, ja mówię o kablówce, o!
A, kablówkę, no tak, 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 tak.
No to na kablówce to tam, oho, ho, to było tych kanałów. Co prawda Cartoon Network był na przykład kodowany, nie? I się, kurna, i się oglądało ten kodowany kanał, no bo pamiętam, że to było rozmazane, ale dało się w tym coś zobaczyć.
Mhm. To ja Cartoon Network tylko, tylko i wyłącznie pamiętam o osiemnastej. Był y, niekodowany i dało się z naziemnej i to musiałem w ogóle antenę wykręcać w drugą stronę zupełnie, żeby złapnąć e, tego Kanal, Kanal Plusa do Cartoon Network i no, no.
T C N. Kanal Plusa, tak, to też było. Chociaż Kanal Plus pamiętam jak wchodził, no to też już musiałeś być nastolatkiem, jak Kanal Plus wchodził, bo skoro, skoro ja pamiętam,
Nawet nie wiem w sumie ile wtedy miałem.
jak, jak, jak wchodził Kanał Plus, nie? Bo Kanał Plus, nie wiem czy wiecie, że to jest w ogóle francuskie. Ze startu to było francuska, e, francuska e, telewizja.
A nawet nie wiedziałem.
Do dzisiaj Kanał Plus w ogóle bardzo fajne filmy puszcza. Szczególnie, że ja dosyć często oglądam Kanał Plus, bo na kanale y, rzadziej lecą filmy A A A, czyli jakieś tam, wiesz, Avengersy i tak dalej, i tak dalej, to wszystko leci na H B O powiedzmy, tak?
Mhm.
Czy na jakieś tam te starsze to na Filmboxach i tak dalej.
No, no, no.
A tutaj na kanale bardzo często, ja na przykład na kanale pierwszy raz zobaczyłem film, który zrobił na mnie ogromne wrażenie i to jest Pałac Idealny, francuski film zresztą.
Nie znam.
Bo to jest niszowy film, ale na faktach o facecie, który był, mm, no nie chcę powiedzieć tego słowa na U, tylko był raczej opóźniony. O, może w ten sposób, troszeczkę w stosunku, ale to raczej społecznie niż jakoś tam psychicznie.
Mhm. No, no, no.
I urodziła mu się córeczka i on generalnie no, był taki no, no opóźniony, nazwijmy to tak.
Mhm.
I y, powiedział, że wybuduje dla niej pałac idealny.
I facet budował, bardzo biedny facet, budował ten pałac z kamyczków i z gliny i z wszystkiego, co znalazł, ze śmieci generalnie, które znajdował.
Mhm.
I teraz y, proszę cię, weź sobie nawet na telefonie, w tym momencie wpisz pałac idealny. Bo on do dzisiaj stoi. To jest nie do uwierzenia, jak ten pałac wygląda.
Mówisz? Będzie plimkanie u mnie. Czekaj, bo muszę te brzydkie strony wyłączyć z telefonu. Tu też mam, nie tylko na kompie, nie? <laughs>
I ten pałac jest wybudowany z patyków, gliny i kamieni.
Pałac idealny.
Stoi we Francji, wybudował go facet własnoręcznie. Budował go przez całe życie.
To listonosz.
Tak. Dokładnie listonosz. No powiem ci, że
No wow. Wygooglajcie sobie. Nie, nie, specjalnie nie wkleję wam zdjęcia, a taki będę.
wygooglajcie sobie, bo i, i film też naprawdę polecam obejrzeć, bo jest, no jest wyciskacz łez, nie ma co gadać, ale facet, teraz powiem ci jeszcze lepszy numer, to już zdra- zdradzę trochę fabuły, choć to nie jest fabuła, bo jest to na faktach, yy, że w wieku dziewięćdziesięciu lat, jeżeli dobrze pamiętam, rozpoczął budowanie sobie grobowca i go skończył. Jest przepiękny, jest przepiękny ten grobowiec.
Aha.
I robił to własnoręcznie. Tą samą techniką, co ten, co ten pałac idealny.
Aha.
Niesamowity facet, niesamowity człowiek w ogóle.
W wieku dziewięćdziesięciu lat sobie zaczął.
Tak. dziewięćdziesięciu, chyba, kurna, pięciu, coś takiego.
No wow.
No nie. I to właśnie obejrzałem na Canal Plus. I, i ja siedziałem ze szczęką na podłodze ogólnie.
No, się, się nie dziwię się.
Ostatnio w ogóle trafiają do mnie jakoś te bardziej te filmy właśnie, które... Ale to chyba też już po prostu... Prze...
Starzejesz się.
Nie dość, że starzenie, to przesyt właśnie tego, o czym rozmawialiśmy na odcinku dla sporników.
Mhm.
Przesyt tego takiego mainstreamowego gówna, które jest, które jest, którym jesteśmy zalewo- zalewani. I od czasu do czasu lubię po prostu obejrzeć coś ambitniejszego, nie?
Mhm.
Ja nie twierdzę, że w mainstreamie nie ma niczego ambitnego, absolutnie tego nie powiedziałem, ale jednakowoż większość to trochę jak z tą muzyką, co ostatnio też poruszenie było wielkie, jak powiedziałem, że dzisiejsza mainstreamowa, mainstreamowa muzyka dla mnie jest gównem.
No.
No to jasne, że są kawałki, które są fajne i są filmy, które są fajne, ale y, większość, dokładnie, większość znaczy reguła, tak?
Ale to nie jest regułą, tak.
Więc no. <laughs> Bo taka jest prawda, że, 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 że tego w większości to jest straszna, straszna kupa. No bo wiadomo, w mainstreamie mamy również Adele na przykład, którą uwielbiam, i mamy w polskiej muzyce, mamy w mainstreamie Sanah, która, która też jest świetna.
Mhm.
Więc y, nie można wrzucać wszystkiego do jednego worka, ale jednakowoż w większości to jest
Ja odnoszę wrażenie w ogóle, to takie jeszcze nawiązanie trochę będzie tak właściwie do tej, e, trochę też do twojego odcinka, ale odnoszę wrażenie, że coraz bardziej społeczeństwo idzie na łatwiznę i właśnie w mainstream wbijają się filmy, które są łatwe w odbiorze, muzyka łatwa w słuchaniu, yy, obrazy łatwe w oglądaniu i, i tak dalej, nie?
mhm. Proste. Tak. Ale ja ci powiem, dlaczego tak jest. No i właśnie to jest też nawiązanie do tego, co, o czym rozmawialiśmy, że tak naprawdę, yy, bo nie mamy siły i nie mamy miejsca w mózgu już dosłownie na, na coś ambitnego.
Mhm. Mhm.
Na zastanawianie się. Na, dla nas w tym momencie tak, bo my wolimy film, w którym w tym czasie oglądania filmu nie ucieknie nam fabuła, jak sobie zajrzymy w telefon i y, odpiszemy na wiadomość.
Przede wszystkim nie mamy czasu.
Nie wiem, czy wiesz, o czym mówię, nie?
Tak. I obejrzymy TikToka ze trzy nawet w tym czasie, żeby być na bieżąco, no.
No, dokładnie. I sobie tam ruszają się ładne obrazki, no to, to tak.
Mhm.
To jeszcze z takich fajnych, ambitnych filmów strasznie polecam. Co prawda on jest raczej mainstreamowy, chociaż mało znany, ale przepiękny film, to jest yy, Sekretne życie Waltera Mitty'ego, gdzie Ben Stiller gra główną rolę, ale to jest, jak to jest piękny film, to w sensie po, pod względem obrazów w ogóle, nie? To jest coś niesamowitego. Facet, który całe życie żyje w takim, no bo jest nieudacznikiem życiowym raczej.
Mhm.
I on wszystko sobie wyobraża, żeby zrobił. Wiesz, że na pewno by się spodobał tej kobiecie, gdyby był astronautą, albo yy, szef go wkurwił, no to go tam, wiesz, bluzga pobił i w ogóle i cudo na kiju i nagle jest cofnięcie do rzeczywistości, nie?
<laughs>
I w pewnym momencie przez no, zbieg okoliczności tak naprawdę trafia na przygodę swojego życia, bo musi na koniec świata dosłownie dotrzeć i on praktycznie wszystko, co sobie wyobrażał, to przeżywa. I, i potem on to próbuje opowiedzieć, ale nikt mu nie wierzy, nie?
O.
No bo przecież, no proszę cię.
No tak. <laughs>
I prze, prześwietny film, naprawdę też polecam, jak cholera. Bo jest z tych takich właśnie, no.
Z takich głębszych.
I on nie jest trudny w odbiorze. To nie jest film, który, na którym musisz się dużo zastanawiać.
Ja nie mówię, że to jest film fizjologiczny jakiś strasznie, tylko, tylko no, taki, taki...
Jest po prostu taki, że masz po nim ojej, ale, ale fajnie, no nie?
Coś się dzieje, tak, coś...
W sensie jest taki ku pokrzepieniu, nawet nie wiem jak to nazwać, ale też naprawdę bardzo serdecznie go polecam w ogóle.
Mhm.
No, dzisiaj w ogóle jakieś takie, widzę, ambitniejsze tematy poruszamy.
<laughs> No, a, a, ambitne nagrywki mamy po prostu.
Ale to dobrze. To dobrze, bo to nie można też o pierdołach gadać.
No.
Ostatnio mi Hunter zarzucił, że my o niczym y, fajnym nie rozmawiamy, tylko o tej Trackmanii. No to proszę bardzo. Się...
Ej, no bo nie, chcia, nie chcieliśmy mu odbierać tej, tej radości z, z życia, że, że, że wiesz, z nim niby o czymś mądrym można pogadać.
Znaczy, e, e, ja mu to wytłumaczyłem.
No! <laughs>
Ja mu to wytłumaczyłem też bardzo poważnie, że no, prawdą jest, że wiesz, że ludzie faktycznie, bo tak się przyzwyczaili i ja to, ja to doceniam, że tam przychodzą na durne dyskusje, tak?
Mhm. Tak, tak, tak.
Na, na odcinki z Hunterem przychodzą na, na durne dyskusje, ale jest też część ludzi, która lubi sobie popatrzeć po prostu jak gramy i się na tym skupiamy, tak?
Mhm. Jak kaleczymy, tak.
Jak, jak maniaczymy, czy tam się pocimy. Więc no, jest to podzielone. A dzisiaj tak w sumie czemu by nie?
Jakoś tak wyszło, tak.
Są fajne tematy, to trzeba je poruszać. Pewnie, że tak.
Czasem może być bardziej fizjologicznie, no może być.
Dokładnie. A ciekaw jestem, co z tym Finbagiem, bo no ktoś mi tutaj powiedział na live, że Finbag już nie działa w Trackmanii dwa, a jestem cały czas ciekaw, czy to faktycznie nie działa, czy, czy jednak działa. No bo mamy całe mnóstwo w ogóle plansz, które są pod Finbaga zrobione, nie?
Mhm. No ale to jak, że tak, tak, tak w trakcie by naprawili?
No, no nie wiem właśnie, no trochę też dla mnie bez sensu.
Bardziej bym się spodziewał, że, że faktycznie w dwa tysiące dwudziestym, tak, że tam może to nie działa, czyli bo to naprawili.
Trackmanii dwa tysiące dwadzieścia co najwyżej, nie? Chociaż też uważam, że wiesz co, no sam fakt, że oni od tylu wersji Trackmanii zostawiają backslide'y wszelkiej maści, uberbugi i tak dalej, tak.
Mhm. Tak, to się, to się stało mechaniką gry właściwie już nie bugiem.
Dokładnie. To jest troszeczkę jak, jak...
Więc...
O, poprawiłem właśnie pyby. To jest troszeczkę jak, nie wiem, no te słynne schodki w StarCrafcie, tak? Które zostały, nie zostały naprawione. Nawet w, w Reforgedzie, czy tam w remasterze, jak, jak wyszedł tego StarCrafta. Kojarzysz w ogóle, o co chodzi?
Schodki w StarCrafcie, nie. Nie grałem w StarCrafta nigdy.
Halo, halo?
Co?
A, nigdy nie grałeś w StarCrafta, dobra. No ale jest taki bardzo słynny bug z, ze schodkami, który jest już dosłownie w tym momencie mechaniką gry i no, o Jezu, no bunny hop w C S-ie daleko szukając, no to jest, przecież to też jest bug, a jest już mechaniką i tego nie naprawiają.
Mhm. No tak.
Co prawda widziałeś w ogóle ten Source dwa, tego nowego
Nie widziałem jeszcze.
C S dwa? Znaczy dla mnie to, to wygląda jak C S jeden, tylko z takimi jakimiś dziwnymi różnicami.
No to jest po prostu remaster. Właściwie.
I są rzeczy, które na przykład no, dla mnie to jest takie dziwne, no ale dobra, ja, ja nie gram w C S A za dużo, więc nie, nie uważam, że mam cokolwiek do powiedzenia, ale na przykład to jak rzucasz smoke'a i strzelając kule przelatują przez tego smoke'a i rozdmuchują tego smoke'a w miejscu, w którym przeleciała kula i wszystko widzisz.
O, to fajne.
Znaczy ja wiem, czy fajne? Jakie to jest dziwne, no bo to To nie ma być realizm, to ma być arkadowe, to ma być jakieś, no tak przynajmniej z mojego punktu widzenia to wygląda, nie, że
Jak teraz Pago będzie wyciągał dużo F P S-ów w C S a? To się nie da, przecież to będzie mu tak kompa zjadało, że... Nie. <laughs>
<laughs> coś w tym jest. Natomiast no, mi się, mi się to na przykład nie do końca podoba, nie?
Znaczy się, wiesz co, to może być fajne, jeśli ktoś yy, chce się pobawić, a jednocześnie pooglądać. To nie jest, jeśli ktoś nie jest spoceńcem na osiąganie jakichś mega wyników, tylko bardziej robi to rozrywkowo, yy, to yy, może to przy okazji fajnie wyglądać, tak?
Mhm. Znaczy właśnie wygląda to strasznie sztucznie ogólnie.
A... Mhm.
Mega sztucznie.
Okej.
Te, jak strzelasz tymi kulami, to się dziury robią po prostu w tym takie... I potem w ogóle się znowu zalepiają, ale one się robią tylko takie, że łyt, łyt.
Mhm.
Takie... Nie, no, pod wygląd to to nie wygl-, moim zdaniem nie wygląda dobrze.
Aha.
A
Nie widziałem jeszcze żadnych trailerów ani nic, także.
nie, już ludzie grają przecież w to.
A to już jest...
Chyba w betach jest już, wiesz? Ale możesz sobie pooglądać, bo tu już jest mnóstwo filmików, jak ludzie w to grają.
Aha, a to może. O, no to potem musiał. Nie jest to nigdy jakiś temat, który by mnie interesował, nie? Dla mnie C S się skończył na jeden sześć i graniu na boty, a... No, więc tak.
Ostatnio w ogóle jest fala filmików, a propos skończyło się, jest fala filmików yy, yy, chwalących Diablo cztery. Ma, masz wrażenie po prostu, że ktoś posmarował, żeby takie filmiki się pojawiły. I...
Wiesz co, nawet właśnie muszę obejrzeć filmik, bo jednego z tych, których oglądałem gdzieś tam namiętnie, teoretycznie powinien mi kończyć odcinek, ale dokończę. Eee, widziałem właśnie odcinek, który niejako chwali po tych drugich testach, nie?
Mhm.
Że, że niejako chwali Diablo czwóreczkę, że, że jest to gra taka, znaczy tak, sam tytuł i miniaturka mówią, że jest to gra i dla casuali, i dla spoceńców troszeczkę, nie?
To znaczy powiem tak, ja,
Ale jeszcze nie oglądałem tego odcinka, więc będę musiał go nadrobić.
ja we, we wszystkich tych praktycznie filmikach chwalących teraz słyszę jeden tekst, który powtarzają wszyscy non-stop, więc chyba <laughs> ktoś im kazał tak mówić, że to dobrze, że to nie wygląda jak Diablo dwa, bo to w końcu jest Diablo cztery.
Mhm.
Yy... No ale to po co to nazywać Diablo? Skoro to nie ma wyglądać tak jak Diablo?
No właśnie. No właśnie. I z tym pytaniem was zostawiamy.
No nic, no.
Tak. Napiszcie, czy to jest Diablo, czy to nie jest Diablo.
No dokładnie.
<laughs> Na razie trzymajcie się ciepło, bajo!
Yo.